Witam, moi drodzy. Ten, kto ma dwulatka, półtoraroczne dziecko, no nawet trzylatka, wie, jak czasami ciężko wytłumaczyć z pozoru prostą rzecz własnemu dziecku. I oto rozwiązanie przychodzi pod postacią książki. Powiedz mi, dlaczego w tym przypadku nie mogę gryźć kolegi. Moi drodzy, dlaczego nie można gryźć innych osób, dzieci? Tu autor sprostał temu wyzwaniu i w bardzo fajny sposób pokazał, wyjaśnił w prostej historii, dlaczego nie można gryźć innych dzieci. Nawet jeżeli zabiorą tobie zabawkę, nawet jeżeli cię kopną, nawet jeżeli są niemili. Pokazuje autor, jak dziecko się czuje, jakie emocje może odczuwać i jak sobie radzić z tą emocją. I pokazuje, do czego służą tak naprawdę nam zęby. Krótka historia, bo oczywiście nasi najmłodsi długo przy książce nie posiedzą. Krótka historia, ale o bardzo istotnej treści, która, mam nadzieję, w sumie jestem przekonana, że przemówi do dziecięcej wyobraźni i wesprze rodziców w tłumaczeniu pewnych, wydawałoby się, prostych sytuacji. Polecam Dlaczego nie mogę gryźć kolegi. Wszystkiego dobrego.